Zajeździ mi w kółko to samo pytanie, ale nie jestem w stanie na nie szczerze odpowiedzieć, bo sam nie wiem, sam nie wiem kiedy wrócę, sam nie wiem kiedy oficjalnie wrócę, bo jestem aktualnie w trakcie pisania mojej książki, którą zacząłem w zakładzie karnym, no i chciałbym po prostu ją dokończyć. Aktualnie jestem na etapie czwarte, może cztery, piąte. W każdym razie jest to końcówka, zajmie mi to około jeszcze miesiąca, w każdym razie w areszcie czasu nie marnowałem, jeżeli o to chodzi. Schudłem też dwadzieścia kilo, także dobrze spędzony czas, dobrze go wspominam, jakby nie, jakby nie patrzeć. Nie jestem w stanie Wam na razie odpowiedzieć, kiedy wrócę oficjalnie, ale na pewno wrócę. I to i to wrócę w bardzo dobrym stylu. No i musicie też zrozumieć, że po tym wszystkim jednak um, chciałbym troszeczkę czasu mieć dla siebie. I spokojnie, książka nie jest o areszcie, tylko o całym moim życiu. Także no, będzie to troszeczkę ciekawsze, niż, niż wam się wydaje. Jest naprawdę dobrze napisane.